Wyobraź sobie bal w dworku. Sala świeci złotem świec, suknie szeleszczą jak liście, a muzyka milknie na ułamek sekundy. Ktoś właśnie dostał list z czerwoną pieczęcią. Na kopercie herb, na wosku odcisk pierścienia. W XIX wieku o miłości decydowały nie tylko serca, ale i posagi, nazwiska, reputacja. Za drzwiami sypialni rządziła etykieta, strach przed skandalem i metody, o których głośno nie mówiono. Za chwilę pokażę ci, jak dobierano małżeństwa z rozsądku, gdzie kończył się flirt i zaczynał honor, dlaczego zdrada mogła skończyć się pojedynkiem i co wniosła do dworków nowa rzecz z zachodu – gumowa ochrona. A na końcu historia pewnego listu, który uratował reputację i złamał dwa życia. Zaczynamy. Zapraszam do oglądania nowego odcinka Zegara Wstecznego. W świecie dworków uczucia nie mogły iść same. Szły pod ramię z przyzwoitką. Spotykało się w miejscach bezpiecznych, na herbatkach, przy fortepianie, na spacerach w ogrodzie, a przede wszystkim na balach. Taniec był jedyną chwilą, kiedy cudze dłonie mogły się legalnie spotkać. Polonez, mazur, kadryl, piękne figury, ale też maski dla rozmów szeptem. XIX wiek lubił dyskretne sygnały. Wachlarz, bukiet, wstążka przy kapeluszu. Czy naprawdę istniał cały język wachlarza? Częściowo to mit, ale faktem jest, że gesty i konwenans budowały napięcie. W albumach pamiątkowych zostawiano rysunki, zasuszone kwiaty, dopiski. Listy krążyły jak gołębie, ładne słowa, ostrożne aluzje, nigdy nic, co mogłoby spalić reputację. Bo flirt musiał się zmieścić w ramie rodziny. Rodzice obserwowali, ciotki kalkulowały, a sąsiadki? Sąsiadki wiedziały wszystko. Co się działo, gdy uczucie nie pasowało do planów rodziny. Przechodzimy do pieniędzy, nazwisk i podpisów. Z rozsądku nie znaczyło bez miłości, znaczyło z kalkulacją. Małżeństwo było sojuszem majątków, pól i herbów. Posag, finansowa kotwica młodej żony, mógł decydować o przyszłości całego majątku. Intercyzy?
Owszem, sporządzano je, by zabezpieczyć dziedziczenie, długi, prawo do ruchomości. Zerwane zaręczyny nie były tylko prywatnym dramatem, były kosztowne. Przychodziły listy z prośbą o wyjaśnienie, a plotka stawała się walutą. Rodziny wolały uniknąć kompromitacji, bo jeden skandal potrafił zamknąć drzwi do trzech sąsiednich salonów. To świat, w którym miłość była piękna, ale najpierw musiała być możliwa. A kiedy już była możliwa i po ślubie sprowadzała się do wspólnej sypialni, wtedy dopiero zaczynały się prawdziwe negocjacje. Powiedzmy to bez sensacji. W XIX wieku o bliskości mówiło się zawoalowanym językiem. W poradnikach obyczajowych królowały słowa wstydliwość, przyzwoitość, obowiązek małżeński. Wiele par uczyło się siebie, bez słów. Kościół prowadził sumienie, spowiedź była miejscem pytań. Co jest dozwolone? Jak często? Czy można planować potomstwo? Nie znaczy to, że nikt nie szukał przyjemności. Szukano, ale bez krzyku. Rozmowa o tym bywała tabu. Uczono się z domysłów, lektury między wierszami, zaufania. Dla wielu kobiet pierwsze lata małżeństwa były nauką zaufania do ciała, w gorsetach, pod warstwą konwenansu, pod okiem ciotek, teściowych, domu. A skoro mowa o planowaniu, jak radzono sobie z niezbyt dużą rodziną, zanim XX wiek przyniósł nowe metody? Zanim w połowie stulecia rozpowszechniły się gumowe zabezpieczenia, używano środków, które dziś brzmią jak z apteczki alchemika. Płukanki i gąbki, ocet, metody naturalne, a najpowszechniej przerywanie współżycia. Skuteczność? Różna. Ryzyko? Niemałe. Przełom przyszedł wraz z wulkanizacją kauczuku w XIX wieku. Wówczas pojawiły się droższe, wielorazowe wyroby z gumy. Sprzedawano je dyskretnie w etui pod skromnymi nazwami. Publicznie moralność kręciła głową. Prywatnie rozsądek szeptał swoje. Trzeba dodać, środki były nierówne jakościowo, a wiedza o higienie dopiero raczkowała. Stąd też znaczenie lekarzy i porad, nie zawsze trafnych, czasem podszytych ówczesną moralną paniką. A jeśli mimo to w związek wdarła się zdrada? Wtedy do gry wchodziło słowo, które potrafiło ważyć więcej niż miłość – honor.
Dworskie życie miało swoje korytarze i cienie. Podwójne standardy były realne. Mężczyznom wybaczano więcej: picie, hazard, bywanie w mieście. Kobietom groził ostracyzm. Nikt nie miał prawa do krzywdy, ale prawo opinii bywało ostrzejsze niż kodeks. Zdrady rzadko wybuchały głośno. Najpierw szept w salonie, później list, na końcu brat, który prosi o rozmowę. Bywały pojedynki, nielegalne, ale praktykowane. Czasem pistolety o świcie, częściej subtelniejsza forma, odosobnienie, przenosiny, ciche ugody. Służba widziała wszystko, ale najlepszą ochroną sekretów była lojalność wobec chlebodawców albo strach. A w miastach? Tam powstał mechanizm, który miał regulować grzech. W dużych miastach XIX wieku wprowadzano reglamentację prostytucji. Rejestrowano lokale, prowadzono kontrole medyczne, wydawano przepisy o higienie. W teorii chodziło o porządek i zdrowie publiczne. W praktyce rodziło to hipokryzję. Oficjalnie potępiano, nieoficjalnie korzystano. Lęk przed chorobami wenerycznymi był ogromny. Lekarze pisali ostrzegawcze broszury, powstał nawet swoisty język delikatnych diagnoz. Dworki radziły sobie po swojemu. Dyskrecja, oddalenie, czasem zmiana posady, czasem kuracja w uzdrowisku. Każdy skandal próbował znaleźć korytarz, w którym da się go wyciszyć. A jeśli małżeństwo pękało całkiem? Wtedy zderzało się z twardą ścianą prawa i to innego w każdym z zaborów. XIX-wieczna Polska była podzielona. W Królestwie Polskim po reformach lat 30. XIX wieku dla katolików praktycznie możliwa była separacja, a rozwód w zasadzie nie. W Prusach i w monarchii Habsburgów istniały procedury rozwodowe, ale trudne i obwarowane warunkami. W Imperium Rosyjskim też inaczej niż w Galicji. Niezależnie od przepisów, reputacja i tak ważyła najwięcej. Skandal sądowy był czytany między wierszami w całej okolicy. Skąd więc młodzi uczyli się o miłości, skoro prawo i etykieta mówiły ostrożnie? Z książek i mody.
Biblioteki pełne były romansów, w których serce stawało naprzeciw świata. Anna Karenina, Madame Bovary, u nas Lalka nad Niemnem. Młodzi czytali i wierzyli, że miłość potrafi przekuć żelazne zasady. A potem szli do salonu i zderzali się z kalendarzem wizyt i chłodem porannych rachunków. Moda była językiem ciała. Gorsety podkreślały talię, ale też ograniczały oddech. Rękawiczki, wachlarze, tren sukni to była choreografia niedopowiedzeń. Mężczyźni, fraki, wysokie kołnierzyki, laski. Seksualność grała w teatrze pozorów, wszystko widoczne, ale nic niewypowiedziane. Właśnie to napięcie dawało tym historiom siłę. A poza salonami? Na wsi uczucia miały mniej jedwabiu, więcej chleba i pracy. Na wsi rządził zwyczaj. Swaty pukały do drzwi, ksiądz ogłaszał zapowiedzi, a cała wieś patrzyła. Małżeństwo było wspólnotowym wydarzeniem. Wesele, oczepiny, dary, pieśni. Kontrola obyczajowa bywała surowsza niż w mieście, ale sieć wsparcia też silniejsza. Nieślubne dzieci były obciążeniem, dla matki przede wszystkim. Bywały tragedie, ale bywały też ciche porozumienia, pomoc rodziny, praca u krewnych, wyjazd do miasta. Życie szło dalej, bo ziemia wymagała rąk, a zbiory ludzi. Uczucie było częścią pracy, nie tylko poematem. A jednak w cieniu dworków rodziły się dramaty oparte na zależności i władzy. Ekonomia potrafi zniekształcić uczucie. Zależność od pracodawcy, różnica wieku, brak alternatyw – to wszystko tworzyło niebezpieczne sytuacje. Dziś nazwalibyśmy je nadużyciem, wtedy często udawano, że nic się nie stało. Skandale uspokajano przenosinami, posadami, cichymi długami wdzięczności. Prawda nie zawsze trafiała do metryk, ale echo często zostawało w rodzinnych opowieściach. W tym czasie nauka próbowała wyjaśnić ludzkie uczucia. Efekty? Czasem pomocne, czasem kuriozalne.
W XIX wieku lekarze pisali poradniki o wstydliwych sprawach. Diagnoza histerii u kobiet bywała workiem na lęki epoki. Zmęczenie, smutek, bunt wobec gorsetów – wszystko to pakowano w jedno słowo. Ostrzegano też przed zgubnymi nawykami młodzieży, straszono konsekwencjami zdrowotnymi wszystkiego, co wymykało się normie. Była też jaśniejsza strona, rozwój higieny, pierwsze kroki nowoczesnej ginekologii i położnictwa, lepsze rozumienie chorób zakaźnych. Tyle, że teoria często przegrywała z obyczajem, tak się robi potrafiło przeważyć nad tak jest zdrowo. I tu wracamy do naszego listu z czerwonym woskiem, bo w nim skupiły się wszystkie napięcia tej epoki. Późny wieczór. Dwór nad rzeką, lipy pachną ciężko, a w saloniku czeka srebrna taca. Na niej list z pieczęcią. On wrócił z miasta zbyt wcześnie jak na mężczyznę, który ma sprawy w banku. Ona odłożyła robótkę ręczną, dłoń drży tylko raz. Służąca milczy. Widziała już niejedno. On łamie pieczęć. W środku kilka zdań. Prośba o spotkanie w sprawie wspólnego dobra. Podpis. Ktoś, o kim nie powinno się mówić głośno. On rozumie natychmiast. Jej spojrzenie mówi więcej niż list. Byłam sama, była zima, ty wyjechałeś na 3 miesiące, nikt nie miał prawa. W innym świecie byłaby rozmowa. Tu jest protokół. Najpierw kuzyn, co doradzi. Potem sędzia pokoju, co spyta o zdrowie. Wreszcie wyjazd dla powrotu do równowagi nerwowej. Dziecko urodzi się u krewnych na wsi. W metryce pojawi się imię, w kolumnie ojciec, kreska. Dwór poradzi sobie. Świat się nie zawali, zawalą się tylko dwa serca. Po latach ktoś znajdzie ten list w dnie szuflady. Kropka tuszu rozlana przez łzę. I nagle dawne skandale zbladną, a zostanie jedno zdanie w pamięci rodziny. Kochano się wtedy tak samo jak dziś, tylko stawka była większa. Dziękuję, że byliście ze mną do końca. Jeśli w waszych rodzinnych albumach są listy, zdjęcia, wspomnienia z XIX wieku, napiszcie w komentarzach. Te małe historie budują naszą wspólną pamięć.
A jeśli chcecie osobny odcinek o języku wachlarza, co jest mitem, a co faktem, albo o ówczesnych poradnikach obyczajowych, dajcie znać. Subskrybujcie Zegar Wsteczny. Tu opowiadamy o przeszłości bez wstydu, ale z klasą i szacunkiem.